Dzień dobry, jestem Giuseppe Giglio chef. Witam w mojej kuchni. Patrzcie, które składniki mam dzisiaj. Świeży makaron, widzicie? Boczkiem wędzone, super zdrowe i biologiczne cytryny. Te możecie znaleźć do Lidlu, też Polska. Masło, sól, pieprz, oleju z oliwek. I co będziemy zrobić? Będziemy zrobić makaron w sosie cytrynowym z boczkiem. Naprawdę super smaczny przepis. Musicie spróbować. Ale wcześniej startować nasz przepis, daj mi like, nie zapominajcie i też subskrybujcie na mój kanał. Jest za darmo. Widzisz, tu jest zapisane subskrybuj i dasz button, jak się mówi, dasz button?
Przyciśnij dzwoneczek.
Przyciśnij to i później dzwoneczek i będzie wiedzieć, kiedy ja zrobię nowy przepis. Zaczynamy. 3, 2, 1, zaczynamy. Przede wszystkim włączymy ogień i dajemy olej nasze patelnię. Olej z oliwek. I też dodajemy masło. I czekamy, że wszystko rozpuści. Kiedy już prawie całkowicie roztopiły, dodajemy też wędzony boczek. Ale pachnie. Super. O, pomału, pomału. Ogień musi być małym ogień, dlatego nie muszę smażyć. Muszę podsmażyć delikatnie. Dodajemy teraz skórka cytrynowa. To jest cytryn biologiczny, dlatego możemy też zjeść skórę. A, patrz. Wszystko, całe, jeden cytryna cało. O, nie boję się. Nie będzie gorzkie. Super dobro będzie. Perfetto. Teraz dobrze mieszamy, dobrze mieszamy i patrzcie, jakie wszystko startuje. Będziesz kolorowe, żółte, żółte, jak mówię po polsku, żółte. Jest trudne dla włoski mówić żółte. Dobrze, teraz cały sok cytrynowy, jeden cytryna, ale patrz, jak długo sok ma ten cytryna. Super. I patrz kolor, a wygląda limoncello, wygląda. <laughs> Naprawdę. Ale super.
Teraz możemy włączyć ogień na maksa, dlatego muszę zrobić się gęsty sos. Dajemy sól, pieprz. Dobrze mieszamy i patrzcie, jak coraz będzie bardziej gęste. Super, taki musi być. Brakuje tylko 2 minuty i sosie możemy wyłączyć ogień. Teraz solimy woda wrze, solimy i teraz dajemy makaron. Te są świeże, te są gotowe na 2-3 minuty, ale musicie zobaczyć, co jest zapisane z paczki. Teraz dajemy świeży tymianek. To jest super dobre, dlatego doda smak i pachnie na nasz talerz. Teraz pasta już jest gotowa. Mieszamy dobrze. Teraz mieszamy dobrze, jak zrobią prawdziwy szef. W ten sposób, patrzcie, voilà. Raz, dwa, trzy. Teraz dekoracja na nasz talerz już jest gotowe. I teraz ja idę spróbować. Mamma mia. Ale smaczne było. Też wyglądała jak, że była lato, dlatego to jest lato przepis, prawda? Że podobało Ci się ten przepis, daj mi like i też subskrybujcie, nie zapomnijcie, subskrybujcie za darmo na mój kanał. I też możecie wyśleć ten przepis na wasze kolega i zobaczyć, co oni mówią, ten wariat włoski szef. Dobrze? Dziękuję bardzo, do zobaczenia w następny przepis. Ciao!